Ja również.
Me too. He was also Jewish.
On również był Żydem.
And he said, and explained to me that at that point a number of scientists had taken a photo of the shroud, and he said they were so amazed that this image had such properties, they were going to put together a team of scientists to see if they could get permission to go to Turin and examine the shroud to try and determine how this image was formed.
Powiedział mi, że wielu naukowców wykonało właśnie fotografię całunu i są tak zaskoczeni właściwościami tego obrazu, że postanowili stworzyć zespół naukowy i spróbować otrzymać pozwolenie, aby pojechać do Turynu i przeprowadzić badania całunu, po to, by zrozumieć, w jaki sposób powstał ten obraz.
About 2 months into the work, I remember saying to one of the other team members, what is a Jewish boy like me doing on this?
Około 2 miesięcy od powstania projektu pamiętam, jak powiedziałem do jednego z kolegów: co tutaj robi taki młody Żyd jak ja?
He laughed and he said, you forgot that the man on the shroud is Jewish?
Zaśmiał się i powiedział: czyżbyś zapomniał, że człowiek z całunu był Żydem?
I said, no, I know this, I know this.
I powiedział mi coś, co być może było najlepszą radą, jaką dostałem w życiu.
And then he gave me the best advice, maybe, of my whole life. He said, Barry, go to Turin, do the best job you can do.
Barry, jedź do Turynu i zrób najlepszą robotę, na jaką cię stać. Bóg nie uprzedza nas o swoich planach, ale kiedyś będziemy je znali.
God doesn't tell us in advance what the plan is. One day you'll know.
To była genialna rada i dzięki niej zostałem w ekipie, a już miałem się wycofać.
This was great advice. And that kept me on the team. I was going to quit.
Ale z powodu słów, być może od samego Boga, wypowiedzianych przez te usta, pozostałem w ekipie.
But because of his words, from God, maybe through his lips, I stayed on the team.
A więc 9 października 1978 zespół naukowy nazwany STURP, złożony z około 40 ekspertów, jedzie do Turynu, wioząc ze sobą 6 ton najnowocześniejszego sprzętu badawczego. Naukowcy mają tylko 5 dni, a więc pracują dzień i noc, poddając płótno tysiącom testów. Badają je w promieniach podczerwonych, w świetle ultrafioletowym, pobierają próbki pyłków, cząsteczki. Wszystko w jednym celu – zrozumieć, w jaki sposób powstał na nim obraz.
Interestingly enough, after all the work we did, all the study we did, we could tell you what it's not.
Ciekawe, że po wykonaniu wszystkich naszych badań możemy wam powiedzieć, że nie jest to obraz namalowany, nie jest to fotografia, nie jest to obraz wypalony, nie jest to rycina, nie jest wydrapany, ale nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na jedno pytanie, to, które sobie postawiliśmy, w jaki sposób powstał ten obraz.
Not a painting, not a photograph, not a scorch, not an etching, not a rubbing. But we couldn't answer the one question we were going to ask, which is, how is the image formed?
Naukowcy stwierdzili, że płótno składa się wyłącznie z włókien lnianych, misternie tkanych splotem jodełkowym. A te ciemne plamy tworzące obraz na jego powierzchni to skutek działania kwasów, utleniających i wysuszających włókna całunu.
Cette image, elle est extrêmement superficielle.
Ten obraz jest niezwykle powierzchowny.
C'est-à-dire qu'elle n'apparaît que
To znaczy, że pojawia się tylko po jednej stronie.
sur une face, elle ne traverse pas du tout le tissu.
To zabarwienie wcale nie przenika przez tkaninę.
Coloration jaune.
Jest to naprawdę bardzo mała warstwa, około 10-20 nanometrów, to znaczy cieńsza od włosa, a to znaczy, że niezwykle trudno zobaczyć ją pod mikroskopem.
Il s'agit d'une couche qui est vraiment extrêmement petite, de l'ordre de 10-20 nanomètres. C'est plus fin qu'un cheveu, c'est-à-dire qu'il est extrêmement difficile à observer au microscope.
But the most important property of the shroud
Ale najbardziej zadziwiającą cechą tego obrazu jest to, że odległość między płótnem i ciałem sprawiła, że obraz jest mniej lub bardziej gęsty.
is the fact that the distance between the cloth and the body made the density of the image change. So the closer it was, the darker the image.
Im bliżej było ciało, tym obraz jest ciemniejszy, im było dalej, tym jest jaśniejszy.
The further away, the lighter the image.
A więc obraz na całunie nie jest jedynie spowodowany kontaktem.
So the image on the shroud is not just contact,
Powstał również w odległości od ciała.
because it worked the distance from the body. So the correlation of cloth to body distance yielded different densities of the image.
A więc różnice w odległości ciała od płótna spowodowały różną gęstość obrazu.
So when we looked at it with VP8, we saw the natural relief of the human form.
Kiedy analizujemy ją przy pomocy VP8, możemy zobaczyć wyraźny zarys ludzkiego ciała.
Now, how do we make images like that?
Jak można otrzymać taki obraz?
We cannot duplicate this.
Nie można go powielić. Informacje w formacie trójwymiarowym na całunie są jedynym obrazem tego rodzaju na świecie.
And this three-dimensional information is the only image in the world that has this property.
Obraz odciśnięty na całunie ukazuje jeszcze dokładniej powierzchnię ciała, kiedy w 2005 roku zostaje przekształcony w trójwymiarowy obraz. To przekształcenie zostało dokonane przez doktora Sunsa, lekarza z Panamy w Ameryce Środkowej, specjalizującego się w obrazowaniu trójwymiarowym. Wizerunek, którym wydają się być zainspirowane dzieła sztuki począwszy od VI wieku, powoduje interakcję pomiędzy prawdziwym ciałem a tkaniną, która go okrywała. Ale czyje jest to ciało? W jaki sposób zmarł ten człowiek? Czy został ukrzyżowany? Czy umarł tą potworną śmiercią, na którą w społeczeństwie rzymskim skazywano morderców i niewolników?
Naukowcy badają miejsca, w których widnieją plamy krwi i dokonują niesłychanego odkrycia. Ślady mają właściwości chemiczne prawdziwej krwi. Zespół naukowców stwierdza, że ślady te są bez wątpienia związane z ukrzyżowaniem.
The thing that stopped me from accepting the shroud as authentic for years, 18 years,
To, co nie pozwalało mi uznać autentyczności całunu, trwało przez wiele lat, przez 18 lat. To fakt, że krew na płótnie pozostała czerwona.
blood on the shroud is still red.
Stare ślady krwi powinny być czarne albo brązowe.
Old blood should be black or brown. And no one could answer for 18 years why the blood on the shroud still red.
Nikt przez 18 lat nie potrafił odpowiedzieć na pytanie, dlaczego krew na całunie pozostała czerwona.
And then in 1995, in a telephone conversation with Dr.
Aż w 1995 roku zadzwoniłem do doktora Adlera, biochemika, Żyda, naukowca, który udowodnił, że krew na całunie jest rzeczywiście ludzką krwią.
Alan Adler, a Jewish blood chemist, proved, by the way, the blood on the shroud was blood, proved it. He and I were on the telephone just having a conversation.
Tak sobie rozmawialiśmy i on wtedy powiedział mi coś, o czym nigdy wcześniej nie słyszałem.
And then he told me something I'd never known before. When someone is tortured over an extended period of time, 24 hours, 36 hours, right around the time of Jesus's,
Otóż, kiedy ktoś jest torturowany przez 24-36 godzin, tak jak był torturowany Jezus, ciało wchodzi w stan wstrząsu.
the body goes into shock.
Jezusowi nie podawano wody, był biczowany.
Jesus was given no water, he was beaten, he was scourged.
W konsekwencji znalazł się w stanie wstrząsu anafilaktycznego.
Consequently, he went into anaphylactic shock. After a period of time in this type of shock, the cell walls of the red blood cells begin to break down.
Po pewnym czasie ściany komórkowe krwinek czerwonych zaczynają ginąć, a całe ciało jest zalewane bilirubiną, produkowaną przez wątrobę.
And the liver floods the body, the bloodstream, with an enzyme called bilirubin. And when that happens, blood.
Kiedy tak się dzieje, krew pozostaje na zawsze czerwona. Gdy to odkryłem, miałem już ostatni element układanki.
And when I found that out, that was the last piece of the puzzle. And that pushed me over the threshold and allowed me to accept the shroud as authentic because it gave me a scientific, credible answer to the last question I had.
To mi dało przeświadczenie, że całun jest autentyczny. Miałem bowiem naukowy dowód, niepodważalną odpowiedź na moje ostatnie wątpliwości.
My life is better by 1,000% than before because the shroud is in my life.
Moje życie jest teraz 1000 razy lepsze, ponieważ całun stał się jego częścią.
So as a Jew, maybe the greatest irony in my life, I'm a Jew who can say that my faith in God was restored by my study of the Shroud of Turin.
Tak więc jako Żyd, może to największa ironia w moim życiu, mogę powiedzieć, że moja wiara w Boga została odbudowana dzięki badaniom nad całunem turyńskim. Całun nie jest tylko dla chrześcijan, jest dla wszystkich.
So the shroud isn't just it's for everyone.
Wnioski z przeprowadzonych analiz naukowych zostały wykorzystane w badaniach.